Rzeczywiście czuć nowe, tak jak mówią w rozwojówce o tym nowym roku numerologicznym, teraz zamknęła się ponoć dziewiątka, co oznacza, że potrzebne jest podsumowanie. Potrzebna jest integracja tego wszystkiego, co się wydarzyło. Im bardziej ja patrzę wstecz, im bardziej ja doceniam to, co się wydarzyło, uznaję, szanuję, tym bardziej mam więcej siły na to, żeby iść do przodu. Postuluję o to, żeby zajmować się przeszłością w sobie, nie po to, żeby grzebać się w przeszłości, ale po to, żeby wszystko, co w tej przeszłości jest zablokowane, postawić do tego, żeby nam służyło. Wszystkie blokady, całą ciemność energetyczną. Nie jest tak, że można je w ogóle ominąć, ponieważ to, co jest w nas zatrzymane, jest w nas zatrzymane i nie pozwala nam iść do przodu. Po to, żeby postawić siebie do większej mocy, do większej siły, urosnąć swoje wewnętrzne dziecko. Tak. Przez to mieć więcej siły, mieć więcej mocy do tego, żeby iść w życie. Ponieważ im bardziej jesteśmy poblokowani na poziomie wewnętrznego dziecka, tym bardziej reagujemy z dziecka, tym większe mamy oczekiwania w stosunku do świata zewnętrznego i tym więcej pomyłek robimy w myśleniu.